Cześć, witam Was bardzo serdecznie. W tym filmie porozmawiamy sobie o Władysławie Łokietku. Władysław Łokietek w roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym ósmym podjął walkę o władzę w Krakowie po śmierci Leszka Czarnego. Wtedy to przegrał z Henrykiem Probusem. W roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym szóstym objął władzę na części Wielkopolski i na Pomorzu po śmierci Przemysła drugiego. Później z tych ziem został wygnany, ponieważ władzę tam objął Wacław drugi, który został później królem Polski. Jednakże po śmierci Wacława drugiego i Wacława trzeciego Władysław Łokietek wrócił do Polski, przejął władzę w Krakowie, później również w Wielkopolsce, a w tysiąc trzysta dwudziestym roku został koronowany na króla Polski. To wydarzenie uznaje się za symboliczne zakończenie rozbicia dzielnicowego. Później stworzył sojusz z Węgrami, ponieważ doprowadził do małżeństwa swojej córki z królem Węgier. Dodatkowo walczył z Krzyżakami. W tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym roku zwyciężył pod Płowcami, lecz w tysiąc trzysta trzydziestym drugim roku utracił ziemię dobrzyńską i Kujawę.